Siemanko wszystkim w 2026 roku. Dzisiaj będziemy śmigać, żeby jechać wymienić piasty w Opel Astra H OPC, więc zrobię jakiś tam mały materiał, jak to się tam bawimy z tym. Dzisiaj będą warunki polowe, póki co jest 1 stopień, więc będzie troszeczkę zimno. No ale trzeba to zrobić jak na razie. Jeszcze garażu nie ma, garaż będzie w budowie. Zaczynamy jakoś za 2 tygodnie. Wyspawamy cały garaż, taki duży blaszak, wiatę do tego i będziemy tam działać z furami. Także na razie trzeba zadowolić się tym, co jest, a później będziemy nagrywać i też robić furki już w garażyku, więc myślę, że będzie spoko. Także zapraszam do oglądania i widzimy się później. Ja cisnę. Nara. Dobra, siedzimy już w kolaszce. OPC, piasty siadły przy 146,5 tysiąca. Już są zjechane jak nie wiem co. Zaraz się przyjadę kawałek tam do góry i może będzie słychać dźwięk, jak szumi po prostu. Może ktoś też będzie miał taki problem, no to będzie mógł zdiagnozować na przykład, że to są też piasty. O, możecie już pewnie słyszeć, obstawiam. Huczą niemiłosiernie. Będzie auto hamowało samo, nie? To jest po prostu puściłem i jedziemy z górki teraz.
No niestety nie kuta.
O, ty, miodzie, nówka auto.
Nawet nie poczuła.
Chyba ktoś posmarował wcześniej.
Jest porządny sprzęt. Zacisk. Zobaczymy, czy jesteśmy w stanie dojść.
A, bo to robiliśmy, nie? W sensie, bo tu my zaciski regenerowali.
Tak.
No to się chyba trzyma, jak na to?
Wszystko wygląda w porządku.
Ta farba? Nie, nie odpadła farba, nie?
No, nie ma sensu tego w ogóle rozbierać.
No.
Odkręcimy całość kompletnie.
Mhm. Okej.
Odkręcimy sobie Całe jarzmo, nie będziemy musieli się bawić w rozkręcanie całego zacisku.
Mhm. A klocków jest ładnie jeszcze.
Klocków jeszcze dużo.
Jak na mojej jazdzie to... <laughs> To jest git. No spoko.
Będziemy musieli rozkręcić tu trzy i to, żeby zdjąć, wyjąć i cała piasta.
Mhm.
Tu jeszcze mamy imbusa.
Nie wiem. To nie ma w sumie tak jakoś mega dużo roboty. Jeżeli nie jest zardzewiałe bardzo, to...
Nie ma. Wszystko jak jest robione i smarowane dobrze, to tu nie ma co się ten.
No. No. Pomimo nawet takiej rdzenia.
Tak, to jest tylko powierzchowne. Tak naprawdę, tak jak widzisz, wszystko jest osmarowane. Wszystko trzyma się dobrze. Tu może trochę korozji będzie trzeba wyczyścić.
Mhm. Ranty są? Czy...
Delikatny rant jest.
Tu jest ten nasz winowajca, nie?
Tak to wygląda, tak. Najlepsze jest to, że tyle zostało z tarczy osłonowej. Nie za wiele.
<laughs> Szału nie ma, no. Jakiś japucz. Bo tu jest redukcja masy. Stage pierwszej redukcji masy, że tak powiem.
Redukcja masy. Dobrze, musimy sobie najlepiej oczyścić te gwinty i
Mhm.
drucianka.
Nową piastę pokażę. Jest różnica. To się oczywiście zdejmuje, bo tutaj jest zabezpieczenie na czujnik na razie. No i tutaj tam oczyścili raz, dwa. I tu jest trzecia śruba, więc po prostu je oczyścić od rdzeni. Tu są w zestawie trzy nowe, plus jeszcze tutaj osłonka na to od środka. Na tłość. I takie. Te będą z firmy. Co to jest za firma? Takie są. Jakby ktoś chciał, to to jest do OPC. Tu jest numer. Pyk. Pyk. Kurde.
Co sprzęt, to sprzęt.
No. Co Milwaukee to?
Uwaga, bo ciepłe.
To jest ta i co? I zostały teraz te trzy, nie?
Tak, musimy sobie
No.
rozszerzyć delikatnie zwrotnicę na dole, opuścić wahacz, żeby wyjąć sworzeń i wyciągniemy przegub.
Okej.
Guma w miarę? Czy taka?
Jeszcze pojeździ.
Jeszcze do wiosny.
Do wiosny. Nie dalej.
Dobra, tu coś pomóc?
Tak, musimy go wyciągnąć. W końcu się przydałeś.
W końcu. O, no i dobra.
I uwaga, żebyśmy go nie wyciągli, bo wylejemy płyn. Choć może nie z tej strony.
No.
Także tak to w tym momencie wygląda. I teraz mamy do wykręcenia 3 śruby Torx
Piasty.
z piasty. Zobaczymy, jak to wszystko pięknie nam pójdzie. Myślę,
Lega wystarczy.
że będzie wystarczająco.
A idzie. No także jak sami widzicie, bardzo, bardzo przyjemnie to idzie. No. Półośka dowalam, tylko właśnie uważać na to, żeby jej czasem nie wyciągnąć, no bo olej ze skrzyni biegów wyleci. I się wyleje wszystko, więc uwaga na to.
Ale piękne śruby. Oryginał. Czyżby to było na tyle?
No.
Zostaje nam tylko tak naprawdę piasta.
Wybicie jej.
Ale możemy to zrobić w bardzo fajny sposób. A mianowicie szybka akcja. A ta nie jest najgorsza.
Tak?
Powiedziałbym, że dość przyjemnie. Jeszcze by pojeździło na chwilę.
Okej, czyli ta lewa głównie.
Chyba tak. Ale tu jest faga, więc prawdopodobnie to było wymieniane.
Aha. Tak szybko?
Nie wydaje mi się, że to by był oryginał w takim razie. Choć GM-a mamy tu na górze.
Może fag robił? Oryginalnie?
Fag robił dla GM-a, dokładnie. To jest oryginał.
Nice.
Jak na tyle lat, ale przebiegu tu nie ma.
<laughs> No może dlatego też.
Możliwe, że dlatego. Będziemy potrzebować czy to coś ciekawego? No więc tak, tu jest taki mek. Zrobimy tak. To jest taki mek, że z tyłu jest zawleczka. Z tyłu jest zawleczka, którą trzeba pociągnąć na dół. I tu jest taki ciemny pierścień, który się powinno przekręcić. I wtedy mamy możliwość wypinania kostek od IDS-a, od ABS-u, czujnika i wszystkich innych rzeczy. Tak naprawdę tak to wygląda. Później wsadzamy z powrotem, przekręcamy i zawleczka do góry. 150 plus 45.
Dobra. Tutaj już drugą stronę się zabrałem, zacisk już mam ściągnięty. Półoś też już odkręciłem. Więc tylko trzeba ją wyciągnąć. Wahacz też wyszedł. I zaraz trzeba piastę. Na razie bryki, ten odrdzewiacz poszedł, no i trzeba poczekać na chwilę. Na chwilę to zareaguje i tak. Więc druga strona zaraz będzie. No idziemy na pierwszą zobaczyć, jak to tam będziemy składać.
No i dobrze, z najważniejszych rzeczy to wyczyścić bardzo dobrze tą przylgnię, która jest do piasty, bo każdy tam syf czy rdza będzie nam odbijać i będzie nam robiło inny kąt na kole. Bardzo ważne pamiętać, w którym miejscu była kostka kabel na czujnik ABS-u, bo to też jest dość ważne. No i sobie sprawdzić, czy wszystko będzie pasować. Bardzo, bardzo dobrze. No na ten moment nie będziemy instalować tarczy osłaniającej tarczę, bo będą wymieniane tarcze modyfikowane na większe, więc wstępnie będziemy to w ten sposób montować. Damy jeszcze sobie pasty ceramicznej do środka, żeby później był demontaż dużo łatwiejszy i z czego ważnych pamiętać, oczywiście wyciągamy niebieski plastik po montażu. Bierzemy się za robotę.
Jeśli chodzi o smarowanie, ja bym był za tym, żeby je trochę posmarować, bo będziemy je gdzieś tam jeszcze demontować. Damy delikatnie miedzianego na końcach, żeby to później ten demontaż dla nas był łatwiejszy.
Czyli ile tu ustawiamy?
Ustawiamy 90 na wstępie. Podokręcamy, skasujemy luz i podobijamy 90 i później jeszcze delikatnie. Według katalogu tam niby jest jeszcze 30-15 stopni, więc zobaczymy, jak to ładnie pójdzie. Więc tak.
Każdą po troszku, nie? Żeby równo było.
Tak jest, równomiernie. Dobrze. Wstępnie 90.
90 Newton. 90 i trzecia 90. Pyk, siedzi.
Ok. Wstępnie tak, jeszcze poprawimy zlagi dla bezpieczeństwa,
Czy się nie odkręciło czasem?
żeby czasem się nie odkręciło.
Też miedziakiem?
Tak jest. To wszystko nam się będzie mniej korodować i będzie przyjemniej.
Dobra, tu jest tarcza już wyczyszczona w środku, bo to musi być zjechane do zera praktycznie, żeby było jak najmniej rdzy, jak najmniej syfu. Tutaj tak samo, to jest czysta, więc tylko to po prostu przejechać papierkiem, w sensie papierkiem, szmatką i będzie git, żeby tu nie było jakichkolwiek no, rdzy, czegokolwiek by się źle ułożył po prostu.
Okej.
O tak. I nie rozwalać tej śruby.
Dokładnie. Nie są to duże momenty, lepiej to dokręcić delikatniej i potem mieć możliwość jakąkolwiek odkręcenia. Więc tak.
W miejsce to jakby pierwsze, nie?
Tak jest.
Najbliżej nas.
Ponieważ to jest kostka, która przechodzi z piastą. Cały czujnik przekręcamy z powrotem i blokujemy. I tak naprawdę tyle. Przełożymy sobie jeszcze łapkę od starego do, tak jest, do tego przewodu i zahaczymy o przewód hamulcowy po założeniu zacisku.
Łożyska.
Tak naprawdę tu mamy wszystko. Zostało nam dokręcić półoś i koło i mamy wszystko.
Szybka robota.
Szybka robota.
Tu lewa strona jednak była.
No i co, lewa strona była tragedia. Też jest oryginał GM-owski, faga. Ale no niestety tutaj już czuć łożyska. Tutaj niestety, ale się już skończyło.
Więc to jest główny winowajca tak naprawdę.
Huczenia czy różnych dziwnych zjawisk, grzania się na przykład koła tak samo.
No.
Tutaj może być problem.
I spowalnianie tak samo.
Tak, tworzy coraz większy opór.
Ale od razu jakoś tak delikatniej bym powiedział. Nie ma żadnych oporów ani nic.
Czy nie odpadną nam koła? No i fajnie. Nic, zero hamowania, po prostu sobie jedzie.
No to lewe już padło.
Była końcóweczka, tak to jest.
I który mamy? 2007 rok, tak?
<laughs> Tak.
Tak, powrót do przeszłości.
Dokładnie. Nowe auto.
Ważne, że w poniedziałek mamy środę.
Nie no, jest zupełnie inaczej. Zero jakichś przyhamowań czy coś, to nawet spalanie będzie mniejsze w sumie.
No to na pewno, zdecydowanie.
Tak naprawdę.
Myślę, że odbije się i na spalaniu, i na ogólnie komforcie jeżdżenia.
No i jak mówiłeś, wróci 20 koni. <laughs>
Wróci 20 koni.
To teraz tak naprawdę jeszcze tył trzeba będzie zobaczyć, jak spieprzy.
No prawie jak koło od kompresora zabierało moc.